Cześć, z tej strony Anthon Cube i dzisiaj mam dla Was odcinek serii UnBoxing. Dzisiaj mam dla Was unboxing od Magicznej Kostki, więc zapraszam. W paczuszce tutaj znajduje się Fangshi GuangYing oraz ShengShou Rainbow na plastiku kolorowym, więc zacznijmy odpakowywanie. Nie powiem Wam dokładnie, ile e, kostka szła, znaczy ile przesyłka do mnie szła, ponieważ e, po, kiedy przyszła do mnie, byłem już na obozie i e, po prostu nie wiem. Ohoho, widzę, jakiś gratis dostałem. Co my tu mamy? O, dostałem mini karty, bardzo dziękuję. Słodko. <laughs> Jakie śmieszne. <laughs> Dobrze, odkładam je. I tutaj mamy nasze dwie kostki oraz, oraz paragon. Dobra, dziękuję. Więc zacznę od mojego gratisu. Są w nim bardzo małe karty. A. Ohoho, jak widać, są tutaj karty, jak już mówiłem, ale bardzo e, fajny pomysł, e, żeby taki, taką przesyłkę wysłać. Taki gratis. Bardzo dziękuję za gratis oraz za przesyłkę. Bardzo mi miło. Dobrze, e, przejdźmy do rozpakowywania kostek. Włożę to. Okidoki. Jakby to otworzyć, żeby nie popsuć kostek. O, tutaj. Jest mnóstwo folii bąbelkowej, dlatego otwarcie tego jest bardzo... nie jest proste. W szczególności jak się ma tępy nóż. Taki jak mój. Mam nadzieję, że nie podziurawiłem pudełek. Sorry, jeśli film jest trochę nudny, ale nie jest to proste.
Spróbuję jeszcze użyć noża. Nic to nie da. Już jest słabej jakości, jak widzicie. Ja też nie jestem mistrzem w otwieraniu. O, dobra, nareszcie. Odkładamy naszą folię i mamy obie kostki. Od której by to zacząć? Zacznę od Fangshi. Przypominam, że to jest Fangshi GuangYing. Tutaj, jak widać, jest napisane. Pudełko jest takie standardowe jak dla Fangshi, bardzo ciekawe, z powodu tego, że przypomina kostkę. Dobrze. Ok. Uhuhu. Taka dziwna. O! Kostka jest bardzo szybka. Naprawdę bardzo szybka. Więc ciężko mi ją opanować. Jest bardzo głośna. Chyba to słychać. Po prostu przeskakuje jak e, ciężka artyleria. Okej. Dosyć... No nie ścina czterdziestu pięciu stopni. trzydzieści pięć, no zetnie. Ścinanie odwrotne jest za to jest bardzo dobre. Może po prostu mam ją e, źle wyregulowaną, dlatego nie ścina, bo aż wątpię, żeby taka dobra firma po prostu nie wyprodukowała kostki, która nie ścina czterdzieści pięć, bo teraz to już jest w sumie standard. Interesujące są również kolory kostki, ponieważ ten zielony jest taki wyblakły. Nie wiem, czy to widać w kamerze, no ale dobra. Kostka jest bardzo na pewno szybka. Przejdźmy teraz do ShengShou Rainbow. Jestem bardzo ciekaw tej kostki, jest dosyć nowa na rynku. Co my tu mamy? No na początku jest instrukcja, jak układać kostkę. Czekajcie, otworzę to. Tak. I niepotrzebne. I mamy kostkę w woreczku plastikowym. No, ciekawie, ciekawie.
Mam kostkę trochę zbitą. Nie jest dobrze wyregulowana. Kolory, widać, są takie też inne zupełnie niż standardowe. Ten zielony jest bardzo ciemny. A kostka porusza się tak, no średnio. Tak bym to ocenił. Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle, prawda? Zobaczmy ścinanie teraz zakrętów. Tego też jestem ciekaw. No czterdzieści pięć nie zetnie, ale to ewidentnie dlatego, że mam ją dosyć e, słabo wyregulowaną, więc będę musiał ją trochę poluzować. A tak poza tym to jest bardzo e, fajną kostką. Więc to by było na tyle. Kostka Fangshi jest bardzo szybka i już jestem z niej bardzo zadowolony. Kostka e, ShengShou Rainbow jest, no, ciekawa. <laughs> Tak, tak to ujmę, ale e, będę musiał ją e, wyregulować, wtedy zobaczymy, czy jest dobrą kostką, czy słabą. Więc jeszcze raz dziękuję za mój gratis, za przesyłkę i widzimy się w następnym filmie. Cześć!